Zadanie 6.21. Wyznacz równanie kierunkowe prostej k przechodzącej przez punkt P i nachylonej do osi OX pod kątem alfa. I teraz tak, musimy sobie pamiętać, równanie kierunkowe prostej, tutaj mam teorię, to jest y równa się ax plus b. Wiemy, potrzebujemy współczynnika kierunkowego, a wiemy, że współczynnik kierunkowy to jest a i to się równa tangens alfa. I od tego sobie zaczniemy. Przykład A. I mamy tangens 135 stopni. Żeby to ogarnąć, potrzebujemy wzorów redukcyjnych, czyli to jest tangens. Patrząc się na wzory redukcyjne, które sobie tutaj wzięłam, o, to będzie 180 odjąć 45. 180 odjąć 45, bo 180 odjąć 45 to jest 135. I to by się równało minus tangens alfa, czyli to się równa minus tangens 45 stopni, a tangens 45 stopni to jest 1, czyli to się równa minus 1. Ok, czyli mamy teraz taką postać. Y równa się a, czyli minus 1x dodać b. Teraz mamy współrzędne punktu P. To jest x, to jest y i podstawiamy sobie do tego równania. Czyli jest 0 równa się minus 1 razy 0 dodać b, czyli wychodzi nam, że 0 równa się b, więc równanie prostej wychodzi nam, że to jest y równa się minus 1x. I to jest równanie prostej z podpunktu A. Teraz ja to wycieram i lecimy do podpunktu B. W przykładzie B mamy alfa jest 30 stopni, czyli w takim razie A to by się równało tangens 30 stopni. Tangens 30 stopni to jest pierwiastek z 3 na 3, czyli A to się równa pierwiastek z 3 przez 3. Bierzemy sobie współrzędne punktu x i y. Możemy zapisać sobie równanie prostej y to by się równało pierwiastek z 3 na 3x dodać b. I teraz te punkty.
Y to jest 6, to by się równało pierwiastek z 3 na 3 razy 0 dodać b, czyli 6 równa się b. I równanie naszej prostej y równa się pierwiastek z 3 na 3x dodać 6. Dobra, pierwsze dwa podpunkty zrobione. To teraz przykład C. I w przykładzie C mamy tangens 120 stopni. Możemy sobie rozpisać jako tangens 180 odjąć 60, czyli to się będzie równało minus tangens 60, a tangens 60 to jest, czyli to jest minus pierwiastek z 3. Czyli mamy równanie naszej prostej y, to by się równało minus pierwiastek z 3x dodać b. Mamy punkty x i y, x i y, czyli mamy 0 równa się minus pierwiastek z 3 razy 4 dodać b. Czyli wychodzi nam minus b równa się minus 4 pierwiastki z 3, więc b to będą po prostu 4 pierwiastki z 3 na plusie. I teraz równanie prostej y to by się równało nasze a, czyli minus pierwiastek z 3x dodać 4 pierwiastki z 3. Ok, to był przykład C. To teraz przykład D. I w przykładzie D mamy tangens 45 stopni, to by się równało 1 i to się równa nasze a, czyli równanie prostej y to by się równało 1x dodać b. Podstawiamy sobie, tu jest x, tu jest y, czyli jest tak minus 4 równa się 1 razy 3 dodać b, minus 4 równa się 3 plus b. Przenosimy na drugą stronę czwórka, minus 4 minus 3 równa się b, czyli minus 7 równa się b. Więc równanie naszej prostej y to by się równało a, czyli 1x odjąć 7. Ok, przykład D, to teraz przykład E.
Zrobię tu sobie troszkę porządku. To podniosę do góry. I mamy teraz w przykładzie E. Tangens 60 stopni to jest pierwiastek z 3 i to jest nasze A, czyli mamy y równa się pierwiastek z 3x dodać b. To jest nasz x, to jest nasz y. Czyli mamy 5 równa się pierwiastek z 3 razy minus 2 pierwiastki z 3 dodać b, czyli to jest 5 równa się minus 2 razy 3, bo pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to jest po prostu 3. I wychodzi nam z tego, jeszcze tutaj dodać b, czyli 5 równa się minus 6 plus b, 5 dodać 6 równa się b, więc wychodzi nam, że b jest 11. I równanie teraz naszej prostej y to by się równało pierwiastek z 3x dodać 11. I ostatni przykład, przykład F. I mamy tangens 150 stopni. Rozpiszemy sobie jako wzorem redukcyjnym tangens 180 odjąć 30, czyli to nam się wtedy równa minus tangens 30 stopni. Czyli to będzie minus pierwiastek z 3 na 3 i to jest nasze a. Czyli wzór y to by się równało minus pierwiastek z 3 na 3x dodać b. Bierzemy nasze punkty x i y, czyli mamy pierwiastek z 8 równa się minus pierwiastek z 3 na 3 razy pierwiastek z 6 nad 1, zrobię ułamek, dodać b. Czyli mamy tak, pierwiastek z 8 równa się 3 razy 6 to jest 18, czyli jest minus pierwiastek z 18 na 3 dodać b. I teraz tak, uwaga. Pierwiastek z 8 możemy rozpisać jako 4 razy 2, czyli 2 pierwiastki z 2. Pierwiastek z 18 możemy rozpisać jako 9 razy 2, czyli 3 pierwiastki z 2.
I tak też to tutaj zrobię. Czyli zamiast pierwiastek z 8, 2 pierwiastki z 2 równa się minus, zamiast pierwiastek z 18 robię sobie 3 pierwiastki z 2 na 3, dodać b. Skracam to z tym, czyli mam teraz 2 pierwiastki z 2 równa się minus pierwiastek z 2 dodać b. Przenoszę 2 pierwiastki z 2 dodać pierwiastek z 2 równa się b, czyli 3 pierwiastki z 2 będzie się równało nasze b. I teraz wzór. Y to by się równało nasze a, czyli minus 3 pierwiastki z 3 na 3x, dodać b, czyli dodać 3 pierwiastki z 2.